Na konferencji po meczu Sokół Kleczew Zagłębie Sosnowiec. Mam nadzieję, że przyjmiemy taką konwencję, że najpierw damy możliwość swobodnej wypowiedzi panom trenerom, a później po dwa pytania dla każdego z panów trenerów. Witam trenerów obydwu drużyn, pana Marka Gołębiewskiego, trenera Zagłębia Sosnowiec. Witam pana Tomasza Pozorskiego, trenera Sokoła Kleczew i oddaję głos panu trenerowi Markowi Gołębiewskiemu.
Dziękuję bardzo, witam Państwa. Na początku chciałbym pogratulować awansu drużynie Sokoła Kleczew na szczebel centralny. Widać było, że dla Was to jest duże wydarzenie. Dla nas był to, podsumowując już mecz, bardzo trudne spotkanie. Wiedzieliśmy, że to będzie dobrze zorganizowana drużyna. Mało materiałów, powiedzmy, do analizy, ale gdzieś tam próbowaliśmy podglądać z analizy meczów poprzednich i sparingowych. Gratulacje dla pana trenera za pomysł na grę, bo jest bliski też mojemu jakby mojej idei. Gratuluję przede wszystkim mojemu zespołowi i chciałem podziękować bardzo kibicom za liczny przyjazd. Mam nadzieję, że nasi kibice w sobotę z Resovią wypełnią stadion po brzegi. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo i proszę o zabranie głosu pana Tomasza Pozorskiego, trenera Sokoła.
Witam Państwa. Bardzo dziękuję trenerze za gratulacje dotyczące awansu. Dziękuję też za te miłe słowa. Gratuluję zwycięstwa. Wiem, jak ważne jest zwycięstwo w pierwszym meczu ligowym. No dla nas jest to porażka z serii tych, po których możemy nie zwieszać głowy. Natomiast jest to dalej porażka, mimo to, że graliśmy z zespołem, który na pewno organizacyjnie był na bardzo wysokim poziomie. Jestem przekonany, że będzie to zespół, który będzie walczył o czołowe miejsca w tabeli ligowej. Natomiast no, nas to nadal, nadal boli. Przebieg tego meczu bardzo krótko chciałbym podsumować tylko w ten sposób, że pierwszą połowę toczyliśmy na własnych warunkach, czyli tak jak sobie to zakładaliśmy. Jeśli chodzi o skuteczność, no to wydaje mi się, że i strzelając bramkę po ataku szybkim tak naprawdę i tracąc bramkę po niezebraniu drugiej piłki, jakby ta pierwsza połowa stała na takim poziomie wyczekiwania. Też troszeczkę, tak jak trener wspomniał, tych materiałów zawsze w pierwszym meczu jest bardzo niewiele, dlatego też no, zespoły, wydaje mi się, bardzo mocno się badały. Natomiast no, druga połowa zdecydowanie bardziej otwarta, zdecydowanie bardziej, wydaje mi się, też atrakcyjniejsza dla kibiców. Oba zespoły bardzo dużo takich sytuacji po fazach przejściowych. Niestety nie ustrzegliśmy się błędów w końcówce meczu i schodzimy pokonani.
Z pewnością będzie to dla nas paliwo bardzo mocne do tego, żeby w tej lidze punktować i żeby pokazać swoją wartość.
Dziękuję bardzo panom trenerom. Jeżeli są pytania, to tak jak powiedziałem na wstępie, po dwa pytania dla każdego z panów trenerów. Zapraszam serdecznie.
Pytanie do trenera Gołębiewskiego, Łukasz Bręk, Zagłębie Sosnowiec.pl. Dzisiaj brakowało Bartosza Boryny i Jewgenija Szykawki. Czy to są jakieś poważne urazy, które uniemożliwiły im grę?
Myślę, że lada moment wrócą do szerokiej kadry. Nie chcieliśmy też ryzykować zdrowia zawodników, dlatego czekamy z utęsknieniem na kolejnych dwóch dobrych zawodników, żeby dołączyli do nas.
Dzisiaj linia obrony zagrała w trochę eksperymentalnym składzie, bo w żadnym z sparingów chyba takiego nawet ustawienia nie było i chyba było widać po tym, że tak trochę brakuje tej czwórce zgrania, bo momentami trochę nam nerwów to kosztowało patrzenie, zwłaszcza w końcówce spotkania, gdzie tam bardzo gorąco się robiło przy wyniku 1-2.
Odpowiem krótko. 10 nowych zawodników dołączyło, 11 odeszło, więc proces budowy myślę, że to jest jeszcze 2 miesiące spokojnie, zanim te wszystkie trybiki zatrybią. Myślę, że każdy kibic wie, ile zmian w naszym zespole było, ale najważniejsze są, to podkreślałem na początku, 3 punkty w piłce seniorskiej. Tylko to jest najważniejsze.
Jeszcze mam pytanie o Linusa Rönnberga, bo on późno dołączył do zespołu, w ostatnim sparingu też grał tam mniej niż pozostali zawodnicy. Dzisiaj wszedł w drugiej połowie, czy on nie jest jeszcze gotowy na grę cały mecz, czy to będzie dopiero jak stopniowo wprowadzany do zespołu?
Tak, to właśnie pan dobrze powiedział, jeszcze nie jest gotowy na cały mecz. Dziękuję bardzo.
To ja jeśli mogę do pana trenera Sokoła Kleczew, Aleksandra Braciszewska-Markantel, portal LM.
Tak, proszę bardzo.
Panie trenerze, proszę powiedzieć, co nie zagrało, czego zabrakło, że nie udało się utrzymać przynajmniej remisu?
<clears throat> Zabrakło konsekwencji, bo o ile w pierwszej połowie no myślę, że posiadanie Zagłębia było na bardzo, bardzo wysokim poziomie i tak jak powiedziałem, no dość celowo oddawaliśmy piłkę, inicjatywę. O tyle w drugiej połowie no, zabrakło, tak jak mówię, konsekwencji. Nie widziałem jeszcze fragmentu, po którym straciliśmy bramkę, natomiast no, wiem, że zbyt wiele miał z pewnością przestrzeni i czasu Rönnberg do tego, żeby sobie przymierzyć piłkę i no, prawdopodobnie błąd indywidualny zdecydował o tym, że straciliśmy tą bramkę. Mi tylko szkoda, że nie zagrało przede wszystkim w polu karnym przeciwnika to, co my mieliśmy, bo też mieliśmy swoje sytuacje, które z pewnością oczekujemy, że będziemy zamieniać na bramki i tutaj należy patrzeć w obie strony. Także no, myślę, że to jest taka odpowiedź ogólna na to pytanie.
Dziękuję bardzo.
Macie Państwo jeszcze pytania do panów trenerów? Jeżeli nie, to dziękuję serdecznie.
Bardzo dziękujemy. Trenerze, gratulacje jeszcze raz awansu i powodzenia.
Dziękujemy bardzo.